Dzisiaj kolekcja moich mang. Zajmuje ona półtora półki, co jest dużym sukcesem, gdyż e, zwykle moje mangi zajmowały jedną taką półkę, a teraz zajmują półtora półki. A jak po Pyrkonie, to pewnie będą całe dwie zajmowały półki. Ok, więc zaczynając tutaj od lewej, mam pierwszy tom Danganronpy, której jeszcze nie przeczytałam. Nie widziałam też anime, ale przekartkowałam mangę i zapowiada się spoko, więc myślę, że dalej będę kupować tomiki. Jedenasty tom High School D X D, kupiony tylko wyłącznie dlatego, że potrzebowałam dwadzieścia złotych do promocji. Tak bym tego nie kupiła i po prostu wzięłam pierwszy tomik z brzegu i wyszło, wyszło High School D X D. Nie wiem, o co w tym chodzi, nie przejrzałam nawet tego, tylko od, od, rozpakowałam z folii i z, tylko z High School D X D znam główną bohaterkę, Rias, chyba ona jest główną bohaterką. Nic więcej nie wiem. Dalej mamy coś dziwnego, w sensie rezero, którego już nie, nie kupuję dalej, bo, bo czekam na drugi sezon anime. Poza tym tak jakoś przestałam kupować. Poza tym jest to dziwna konstrukcja tej mangi, bo tutaj mamy tak. rezero, życie w innym świecie od zera, księga pierwsza, tom pierwszy. Ten sam ty- tytuł, księga pierwsza, tom drugi. I dalej mamy księga druga, tom pierwszy. Dla mnie to powinien być tom trzeci. Jeżeli jest to ta sama seria, chyba że jest to inna seria, to okej. Ale to powinien być jeden, dwa, trzy, cztery, a nie jeden, dwa, jeden, dwa. Okej, to już e, wydawnictwo tak postanowiło, to niech, niech tak będzie, widocznie jest to potrzebne. Dalej cztery tomy Aniołów Zbrodni. Oglądałam anime, bardzo mi się spodobało, chociaż zakończenie jest takie, takie urwane, niedokończone. Jakby miał być następny odcinek, ale on nie nadszedł, więc chyba będzie drugi sezon. I tutaj cztery tomy. Chyba piąty niedługo wychodzi, muszę kupić. Dalej trzy tomy Wyrobionej w magię. Pomimo iż ta manga jest tak troszeczkę plus osiemnaście, tam główne bohaterki mają zarysowane krągłości, mają czym oddychać, to manga jest naprawdę bardzo śmieszna i bardzo się na niej uśmiałam. I chyba tylko ma trzy tomy, bo czwartego w sklepie nie widziałam. Dalej mamy tutaj sześć tomów klasy skrytobójców. Z tą mangą też jest śmieszna historia, bo przy czwartym tomie postanowiłam, że nie będę już kupować tej mangi, bo po prostu ona ma za dużo tomów, około dwudziestu i dalej wychodzi. Ale ma dużo, dosyć dużo tomów i stwierdziłam, że nie będę już kupować. A te dwa tomy dokupiłam tylko wyłącznie dlatego, że też tak samo jak z High School D X D potrzebowałam dwadzieścia złotych do promocji i akurat były te dwie mangi, więc po prostu wzięłam szósty, siódmy. I mam pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, szósty, siódmy, a piątego nie zamierzam, nie zamierzam kupować, bo nie zamierzam dalej zbierać tej mangi. Pomimo, że widziałam cały pierwszy sezon tego anime i naprawdę jest świetne. A na, dru- na drugi nie mogę się zabrać.
Ale manga jest spoko, naprawdę. Jeżeli ktoś ma czas, pieniądze i chce mu się czekać na wydawanie tych mang, chociaż studio J P F, bo od tego studia jest ta manga wydawana, to dosyć szybko wydaje te tomy. No to polecam sobie przeczytać. I anime też warto obejrzeć. Dalej mamy osiem tomów mojej ukochanej mangi. Jest to moja ulubiona manga. Nic się nie zmieniło, nadal jest ulubiona. Oblubienica Czarnoksiężnika, osiem tomów. I dalej wychodzi manga w Polsce. W Japonii chyba już jest zakończona, chociaż nie wiem. Było anime, owa też była, widziałam, ale jednak zostaje wierna mandze. Na początku chyba wychodziła co dwa miesiące, a teraz wychodzi co trzy miesiące. Mam takie wrażenie. Okej, musiałam wziąć kamerę do rąk, gdyż yy, mój statyw nie, nie dosięga tak wysoko. I tutaj mamy mangi, takie pojedyncze tomy. No, prawie pojedyncze tomy. Yy, No Game No Life to pierwszy, jednotomówka. Deadman Wonderland nadal nie kupiłam dwunastu tomów, chciałam widzieć tylko zakończenie. Sherlocka nie kupuję, nie spodobała mi się ta manga. Trzy tomy. Miasto, z którego zniknąłem, też przestałam kupować, już chyba jest wyszedł dziesiąty tom, albo i nawet więcej. A po prostu jakoś przestałam, nie przytrzymała mi ta manga na tyle, żebym dalej kupowała tomy. Reversal, też świetna manga, dwutomówka. Spice and Wolf, yy, trzy tomy. Miałam kupować poprzednie seriale, jakoś nie wiem, nie mogę się za, za to zabrać. I czwarty tom, nie, pierwszy tom, jaki czwarty, gdzie ja tu czwórkę widziałam? Pierwszy tom Goblin Slayer, wyszedł chyba już szósty tom, ale ja jakoś nie mogę się zabrać za kupno. Widzę, że mam problem z kupowaniem mang, które mają anime i ja widziałam to anime, więc e, z takimi mangami mam właśnie problem, żeby się zabrać za kupowanie. No i to wszystko, to jest cała moja kolekcja.